Gotowy, bejbuś?
Always gotowy. Gotowy since I was born.
W tych kapciach jedziesz? Z budowy?
Nie, nie, nie. <laughs> Got to change. Relaksuję.
Bardzo ładnie wyglądasz, ładna koszula.
Dziękuję. Bardzo ładnie, proszę. Too much bardzo ładnie.
Musiałam zrobić kucyka, bo jest tak gorąco, że...
Too much gorąco, tak, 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 tak.
Masakra. Bardzo gorąco. Jest dzisiaj bardzo, bardzo duszno. Jest ponad trzydzieści pięć stopni.
<laughs>
trzydzieści pięć. Ponad trzydzieści stopni i ma chyba padać.
Za humidity.
Tak, duszno. Bardzo duszno.
Mm, mm. A, duszno, tak, tak, tak.
Duszno. I już nie mogę się doczekać, jak będzie padać. Wczoraj trochę kropiło i chodziliśmy sobie po deszczu. I było fajnie. Dobra, y, lecimy teraz do babci i y, weźmiemy może dla babci jeden dżem jabłkowy, który ostatnio robiłam.
Tak.
Babcia ostatnio nam dała swój dżem, więc robimy teraz wymianę. My teraz damy jej dżem, który ja zrobiłam.
<laughs>
Dwa? Mama podpowiada, dwa dżemy.
Aha. Ooh la la. Homemade Silvusio jam.
Już próbowaliśmy. Bardzo dobry. Mało cukru dałam, więc idealny dla babci.
Może ogórki jeszcze.
I ogórki też?
Mhm.
Mm, dobra.
Żona, gorąco, I was thinking is a good time for lody.
Lody? Tak.
Tak?
Mhm.
Oh, let's take babcia maybe today.
Tak, zabierzemy babcię. Może pojedziemy najpierw na cmentarz, e, odwiedzić dziedziusia i później na lody.
Tak? Ah, on our way?
Tak.
Okay, okay. Will babcia eat lody?
Nie za różowo?
Is she allowed to eat lody?
Tak.
Ah, okay.
Jedną gałkę babcia może zjeść.
Tak?
Jakąś może taką mniej słodką.
Oh, okay.
No.
Mm.
Pasuje czy za różowo? Is it too pink?
Nie, nie. Bardzo dobre.
Mam torebkę taką z Indii.
No dobra. No beautiful.
Piękna, nie?
Mm, no bardzo dobre. O, komfortuje.
To jest za dwa słoiki. W ogóle tak duszno jest, mi chyba zawsze ta głowa boli.
Crocodile komfortuje. Komfortuje. O matko. Too much gorąco. Humidity. What is humidity?
Duszno.
Duszno. Too much duszno. Uff. Idzie?
Idzie, idzie. Telefon wezmę.
Żona too much idzie. <laughs> Jestem beautiful. Pięknie. Ulala. Mm. Kocham cię. Me. Weather is better now. It's a bit of wind. What's wind in Polish?
Wietrznie.
Mm, a little bit wietrznie. Dobra. Proszę.
Zapraszam.
Proszę.
Dzisiaj jest chyba lepiej niż wczoraj. O!
Oh, <laughs> there's a butterfly. Oh. Okay.
Ale wyżył motylek.
Continue.
Usiadł prawie na tobie. Babcia na pewno zaraz będzie mówić, że czemu tak późno? Nie o dwunastej. Która jest? Czekaj. trzynasta dwadzieścia siedem. Zobaczymy.
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, babcio.
Cześć, babciu.
Cześć.
O!
Oj.
Obwarzanki.
O, wziąłem tak, bo...
Dziękuję.
Nie, nie, nie bierzesz, no ja.
Bardzo dobra.
Dobra?
Mhm.
Wchodzimy do Biedronki. Tutaj mamy zapas świeczek, lody, ale zapewne lodów w środku nie ma, no bo w pokoju. O! Więcej świeczek jakby brakowało. Świeczek oczywiście. O.
It's like uh, uh, preparing for an apocalypse. <laughs>
<laughs> Tak. Tutaj kupiłam babci kiedyś e, taką torbę, torbę na kółkach, żeby miała na zakupy, żeby nic nie nosiła.
Cola.
Świeczki, co jeszcze? O, cola.
Jestem Coca- Coca-Cola, which she never drinks. <laughs>
Tak, Coca-Cola jest kupiona dla gości. Jak goście przyjeżdżają.
Mąka, makaron.
dziesięć makaronów. Kto ty, po co jej tyle tego, tego wszystkiego?
Too much.
Ale to nie wszystko.
Oh, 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 oh. Uh, mąka?
Mąka.
Cukier.
Mąka, ciasteczka, cukier, jajka.
O matko. Oh.
Możemy to nazwać sklepu babci.
Babcia sklep. Wafelki corner.
Wafelki. I oczywiście nie mogło zabraknąć papieru. Jeden, dwa, trzy opakowania tylko.
Oh, but you know, like in the U K during this pandemic, there was a shortage of toilet paper.
Tak, pamiętam.
Do you remember? So, makes sense. You never know, you know?
No, no.
<laughs>
A w ogóle w tym pokoju mieszkał kiedyś e, mój pradziadziuś i pamiętam w tej szafie, tutaj właśnie w środku, no tutaj w środku, w tych drzwiczkach trzymał czekoladę i wkładał czekoladę do słoika, tak, e, i tą czekoladę od razu e, tak łamał na kawałki.
But look at the quality. Bardzo dobre. Inside? Mm.
I za każdym razem, jak ja przychodziłam do niego, to mi dawał po jednym kawałku czekolady.
Serio?
Serio?
Oh, wow.
E, babciu, byliśmy u ciebie w Biedronce.
Jak, jak u mnie będzie, jak w
<laughs> No u ciebie w sklepie, w Biedronce.
Tak, dzisiaj?
Nie, tutaj u ciebie w pokoju.
A, tam tak, tak lubię Biedronka.
<laughs> Babciu, jak pięknie wyglądasz.
Oj, strasznie, w starej bluzce, w sukience takiego.
Nie widziałam nigdy.
I, bo to, to leżało, leżało, a teraz ja na bombie.
Nie, nówka sztuka.
Tak.
No.
Już to kilka lat ma kochano ile, ale...
Babcia standardowo w nowych ciuchach. Za każdym razem jak przyjeżdżamy, ma nowe ciuchy. Mówi, nie, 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 stare, stare, z szafy wyciągnęłam, kupiłam kilka lat temu, ale nikt ich nigdy wcześniej nie widział, więc coś ta babcia, coś ta babcia tutaj nie mówi prawdy.
<laughs> Babciu, babciu.
Oj, babciu.
<laughs>
Jedziemy teraz na cmentarz.
Proszę.
Zabieramy Meru tutaj na rundkę po wsi. Pokazujemy mu, gdzie tata chodził do szkoły, gdzie remiza, o, gdzie kościół.
No tutaj remiza, no.
No co? Kościół.
Kościół, o tam widać.
No, no to kościół to był chyba.
Mm. Byłeś.
Był, był, no.
No, to, to, już mi tak noga solnie, ale nie jakoś poszła dzisiaj.
Ale moje to takie wszystko widać.
Babcia pierwsza w kolejce na lody.
Tak, ja to nie, to nie się tam nie do, doniosła. Nie, to jednego tylko. Tutaj, tutaj pierwsze to była po, po pięć złotych bogodami.
Nadal jest po pięć złotych.
A, a to ty mówiłaś chyba, no.
No. Which one you want?
I don't know. So many flavors. Babciu, dobra?
Nie, to wolę śmietankowe to takie wziąć.
Jest tam mango.
No widzę właśnie.
Mango i jagoda.
No widzę właśnie, no.
<laughs> Dziękuję.
Nie, to takie wolę.
Dobra?
No i to wolę śmietankowe.
Spróbować moje?
Nie, nie.
Pistacje i Snickers. Babciu, jakbyś miała oceniać te lody od jednego do dziesięciu, jaką ocenę byś dała?
No nie wiem, ja, ja to swoje to ideę, że mnie to pasuje dobrze, a właśnie nie wiem, ile tam będzie, no.
To dziesięć?
Smakuje mi, ale nie smakuje.
Smakuje.
Smakuje?
Smakuje mi, no, bo takie lubię, takie nie, nie tego.
Polski people, whenever you come to Poland, go to Krakow, go to Warsaw, but also come to Liza. Liza?
I już.
Ilja, Ilja. That ice cream shop. To bardzo dobra. Bardzo dobra.
Jakie masz lody?
Pięć złotych?
pięć złotych yy, za gałkę.
Mm,
What's your flavor?
My flavor? This one. Mango i mango sorbet i jagoda.
Jagoda.
Bardzo dobra. Simple, but bardzo dobra simple.
Kaszel to do, do ojca będę na pretensje.
No, i bardzo dobrze.
No bo za to, że on mi kozał, a się tak samo mi kozałam.
Babcia mówi, że jest pijana po lodzie.
Po, po lodzie.
A może babciu ty jakiegoś y, ajerkoniaka miałaś, a nie y, śmietankę.
Nie, jest gorąca, kochany.
<laughs> Babcia powiedziała, że jak ją będzie boleć gardło, to będzie na tatę.
Na tatę, bo on mi kozał. Ty sam, ty sam powiedziałeś, że weź, weź.
Tak. Nie, na tatę będzie. <laughs> Tata jej kazał jeść lody. No bo jest gorąco, nie?
No bardzo gorąco.
Ale mają dobre lody w Iłży, nie babciu?
Nie, dobrze mają, no. U nas to w sklepie to są takie, wiesz, na patyku albo takie inne, no.
No. No, oni sami robią.
Sylwia, my jemy naj, tego najpóźniej, nie?
Najwolniej, no.
Malujemy, żeby go to tak nie tego.
Delektujemy się babcią.
Oczy wegety wziąć czy coś, zobacz. Nie, nie, nie takie bardzo gęste, bo to jest takie nie są całym, bo mało było tu flaków.
Dobra, próbuję. Eee, gęsty jest ile mięśliwa.
Może być, nie?
No.
No bo wziąłam trochę takiego i tego i tylko spróbuj jakie są. Czy może by, no brakuje czegoś.
Już próbuję.
Mnie to się zdawało, że mnie to smakowało, ale to, to już nie, nie brać tych więcej, bo za bardzo będzie, nie?
Pycha. Mm, mm, mm.
Tak mi się zdawało.
Nic nie brakuje, bardzo dobra.
No.
Babcia się martwi, że nie starczy. Cały gar zupy.
Dobra.
Pycha, bardzo dobra, gorąca.
Lody i flaki. <laughs> Super combo.
U nas to już tradycja, żeby po obiedzie odpoczywać, poleżeć. Jeszcze ustawiliśmy sobie wiatrak tutaj za nami, więc nam fajnie wieje.
Mm, feels so good.
Fajnie. No.
After a nice obiad, sleepki. Mm.
Życie jak w Madrycie.
O, herbatka.
Idź zrobić.
A, czarna?
Nie, e, na trawienie. <laughs> Tak.
Na trawinie? Co na trawinie? Minutka.
Dla ciebie minutka, dla mnie na trawienie.
O, nie na trawinie.
Wychodzisz z nami, babciu?
No, wyjdę, wyjdę, no. Tam se posiedzę na ławce, trochę złapę do, do powietrza, bo takie gorąco to.
Chodź. She's coming to come to us.
Także wszyściutko zasiedzimy wszystko.
No chyba tak. Może za gorąco jest w sumie na dworze, chodź. O, nie, gorąco na dworze.
Ale tam w cieniu to może nie będzie, nie?
No taki średni tam cień.
Zobacz.
Chyba że sobie krzesło może tam bardziej weźmiesz.
No, to tam jeszcze nie zamknięte mam, to, to wyjmę krzesło.
Gorąco.
Oh, this side is much better.
Mm.
Shade.
No, w cieniu nie najgorzej.
O, ty, ty, co coś tam o mnie?
Co?
Coś tam mówi to o mnie?
Nie, nie, nie mówimy o tobie.
Nie?
<laughs> Cześć, babciu.
Cześć.
Pa, babciu. Dziękuję. Pa.
Tak.
Dobra lody.
Dobra, dobra. <laughs> Jak ja kaszlu nie boję, to mnie dobre. A jak mnie kaszel, to...
Meru mówi, że powinnaś inny smak spróbować. Jakiś odważniejszy.
Nie, wszystko jest. Wszystko jest.
Jagoda bardzo dobra, babciu.
No Boże, no może, może.
Bardzo dobra. Tell her next time I will get jagoda for her.
Następnym razem Meru jagodę ci zamówi.
Tak? Nie?
No nie wiem.
Pa!
Pa, pa.